Cześć, siemano, witajcie byczki, z tej strony MafiaSolec, bardzo serdecznie witam was w kolejnym odcineczku, oczywiście z Wreckfesta i jest ze mną Adaś i Tanas.
Witamy bardzo mocno.
Dzień dobry.
Testujemy nasze nowe samochodziki, testujemy kolejne tory i śmieszne tory, bo to jest naprawdę mega kozacki tor pod względem wyścigów.
Brian! Jezus.
E, idzie się tu nieźle ubawić. O, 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 już pierwsze mamy tutaj lecenie bokiem. E, idzie się tu na... Uuu, dobra, jeden spot. Idzie tu nieźle się ubawić, bo tor naprawdę dość wymagający i dość śmieszny. E, pod względem tego, że to jest taka jakby nasza typowa ósemeczka. E, zobaczymy, co tu wyjdzie. Dość spoko autko, bo klasa A. O Boże, co ten gościu musiał się chyba zresetować
O
Się, się, się
dopiero.
ja pier...
trzyma, ci powiem, to auto.
O Boże! Jaka sztuczka! Taka sztuczka sobie zrobiłem wszystko po kolei.
Zobaczymy. O Jezus Maria.
Ale fajna to.
Jak to pięknie wygląda.
No.
Żeby tutaj sobie pocisnąć po tych bandach. Szybki odcinek.
O!
Aha, serio? Jak mi zawalił.
Szybki odcinek. Ja czułem, czułem, że to wyjdzie gdzieś właśnie.
Dość szybko wyszło, ci powiem.
O Jezus. Da radę?
Masakra.
Zbyt duża prędkość, zajebista prędkość. O, jaki fart, jaki fart
Typy, typy.
Daj mordo górą.
ludzie teraz. Nie pytaj nawet. Ja nie wiem, ja zawsze bałem się górą, że auto mi się rozwali.
O kur...
No, wa no właśnie, o to, to mnie, panie majstr.
Żyję?
Aha, nie widziałem cię, Adaś, czaisz to?
O
No bo byłem na,
By...
ja pier...
Musiał...
na bandzie.
Gdzie ty byłeś? Na tej bocznej bandzie chyba, co?
Na bandzie, na bandzie, na bandzie byłem.
O Boże!
Aha.
Adam, ty pierwszy jest? Jo, ale cię chłopie tepało, nawet nie gadaj, nie? Wyciągło cię chłopie za, za mapę aż.
Masakra, ja nie widziałem, nie widziałem Adasia w ogóle, on mi tak... O Boże, co gościu to zrobił!
O ja pier...
<laughs> Szybki odcineczek.
Ja na razie się widzę.
Bo mówię, tu chcemy nagrać coś na poniedziałek, bo będziemy później poniedziałek i wtorek cisnąć, wiecie, dla was świąteczne odcinki. Więc nie będzie czasu nagrać i prawdopodobnie...
Co tu się dzieje?
O Boże, czemu uszkodzone lewe koło?
O nie.
Dobra, jest szansa.
Przegonisz mnie, bo ja na pewno mam ten...
O ja pier... Duża prędkość, fajnie.
O, ale przeleciał. Na razie.
Ja pierdzielę, dlaczego on tak podskoczył?
Łamę.
Chłopie, pierwszy raz widziałem, żeby na prostym torze podskoczyć nad czyjeś auto.
Bo ja wolno jechałem do tego. To ja dopiero...
Okej.
Jak się wystraszyłem.
Okej. Czy ty to walnąłeś?
Nie.
Aha, no to masz farta, bo gość... O, dobra.
Oż kurwa.
Wiem, to bokiem poleciałem.
Boże, co tu się wydarzyło teraz? No Tanas mnie jeszcze dogoni.
Serio dogoniłeś mnie i znów strata dziesięciosekundowa.
Tak.
To jest cudowne.
Boże, ja dachowałem i Bolka przyjdziemy jeszcze. O.
O Boże! Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale ma dwanaście, dwanaście
Nie żyjesz, Tanas, nie?
Żyję.
życia on.
Nie, żyjesz, dobra.
Czajcie? Dwa strzały we mnie i dwanaście życia. Ja nie dojadę tak niego.
<laughs>
To dobrze wiedzieć, dziękuję serdecznie za informację.
Ja mam czterdzieści, tak więc jeszcze jest w porządku.
Ja sześćdziesiąt sześć, więc...
No ale żeście mnie sklinczowali, to...
Mnie to ty we mnie wjechałeś, ale okej. <laughs>
Środek poleciał.
O kur...
Nie wiem, czy to było mądre, Adaś, co ty zrobiłeś? No ja pierdolę.
Asysta w niszczeniu, dobra.
Poleciałem górą i przecież zapomniałem, że jak spadnę, to tam
Dobra.
Boże, zostało mi pięć.
Yy...
To zapomniane.
Przepraszam bardzo. Ja nie chcę nikogo obrażać, ale ogółem dziadu. A, Adaś powiedziałeś, no tak, środkiem, a dlatego ja mówię, środek nie jest. Yy...
No ale wiesz, wolałem, no z jednej strony myślę, że i tak bym nie dojechał z dwunastoma życiami, to obojętnie gdzie bym pojechał.
Boże, gościu środkiem jedzie. Ja mam pięć, spoko.
Bo to jedno uderzenie we mnie i to już jest po ptakach, co nie? A szkoda. Mogłem sobie to na spokojnie pojechać.
O kur...
Oj, dzień dobry. O Boże, chłopaszki tutaj lecą.
Brian.
Czy mi się uda na sam koniec dopiero wycisnąć najlepsze okrążenie? Nie mam pojęcia.
U.
Dobra, tu trzeba jakoś ogarnąć, bo to masakra.
Tu, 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 tu.
Nie wiem, zobaczymy zaraz. Teraz tu już jechałeś teraz przed chwilą?
Tak, tak.
To tam gdzieś jest na, na górce.
Ale gościu boczkiem wszedł.
Ale idzie.
O.
Aha.
Boże, trzy mi zostało.
Kurde, by było takie okrążonko.
Ale jajca, co nie?
By było takie okrążonko kozackie, ale chyba...
I tak miałbym bekę, jakbyś, nie wiem, ktoś by cię wyprzedził wtedy, co nie?
No, tu wiedziałem, że Tanas, a Tanas mi przemknął.
O kur...
Nie żyję.
Kurde, Adaś, no myślę, że miałbym te czterdzieści parę sekund, więc szkoda, szkoda.
Ue. Przeżyłem. Ja pier...
Zrypałem w ostatnim okrążeniu, ale spoko.
O Boże.
W ogóle zobaczcie, ile botów
Jakie okrążenie mam.
A jakim cudem pokazuje mi najlepsze okrążenie, jeżeli to
mamy na A, nie? Także... Ty masz,
Ja mam najlepsze.
Tanas miał najlepsze?
ty masz Tanas. A Tanas ma?
No,
Tanas ma.
Aha, no bo to
czterdzieści dwa, no.
Pozdro.
musiałeś w ostatnim zrobić.
No to nie wiem.
Ale nie wiem, czy mi pokazuje. Dobra.
Dobra, czekamy na jakąś mapkę. Nie wiem, na czym tam ostatnio, na jakim alfabecie skończyliśmy. Alfabet z M S T.
Właśnie najgorsze jest to, że nie pamiętam, na czym my skończyliśmy. Ale dobra, lecimy chyba po kolei.
Więc dzisiaj, szczerze ludziska, możecie zobaczyć tylko w poniedziałek mój odcinek. Nie wiem, czy coś damy radę wam jeszcze ponagrywać innego, bo mówię, będziemy się skupiać nad odcineczkami już na święta, na wyjazd Adasia. Eee, czekaj, to było dość spoko, tylko co tu by se wziąć za fajne auto?
Tym Ravenem może jedziemy?
Jaka to klasa?
B.
B.
Chyba ta B klasa, no. Ten Raven nie głupi by był.
Eee, Raiden R S, tak?
E, nie, Raven. Samo Raven.
Raven.
A, Raven, dobra, dobra.
To co mieliśmy na początku.
Pokaż koła, nie, on nie będzie dobry.
No ale wiesz, no to nie patrzmy też na to, czy on będzie dobry, bo tak to beka jest, tak, co nie?
Tak.
Bo my za bardzo się niekiedy właśnie skupiamy na tym, czy on należy do tej
Jeszcze zmierzyliśmy.
Dobra, no dobra.
mapy, czy nie. No nie zawsze coś fajnego będzie.
No to niech będzie. Yy, okrążeń cztery, o, tu są dość szybkie, więc mogą być yy, spoko.
No to będę miał szansę może. O, przepraszam.
No tutaj będzie ciężko wygrać z, jeden, z klasą A, bo to jest yy, tor, gdzie można się rozpędzić.
Chłopie, zobacz jaki.
Bufers, Bufers idzie, ale... O Boże.
Bardzo długo skrzy-, bardzo długą skrzynię ma.
O, tam. Ciśnięcie.
No i nie możemy im dać nas wyprzedzić, bo będzie masakra później.
Boże!
Zgniotę go.
Dobra, na chłopa spadłem.
No, tak myślałem.
Ja.
Dzięki.
Proszę.
Ja pierdzielę, bo już mówię koniec, nie?
Ej! No i ten odwalił.
O ja.
<laughs> Ja pier...
A to poszedł.
Kurde. A tu ten jakimś skyline'em jedzie, czym on tu leci?
Nie, nie spodziewałem się, że tak wlecisz. Highliner. Szybciej.
Boże, jak tu bokiem można latać tym samochodem. Coś pięknego. Ruszamy na chatkę.
No nawet se daje radę, ty. O, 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 oho, co z tyłu z...
Ten jak poszedł bokiem.
Nie, debilu, nie w powietrzu!
Ale nie wiem, jakim cudem mi się udało tutaj wybrnąć z sytuacji.
Poszło.
No wypchnie mnie zaraz, to nie?
Kurde, trzeba ich do. Patrz, co gościu zrobił! Cześć.
Ty mnie nie wypychaj.
Dobra, to cię zostawiam.
Żeby wyciągłem.
No wprawdzie tutaj my powinniśmy spróbować razem e, wybić w ogóle tych gości, żeby być na podium, bo oni są klasą A, więc...
Ale równo, równo.
O Boże, dobrze nie spadłeś na mnie, bo by cię tak wywaliło jak mnie w poprzednim.
Dobrze, nie przypierdzieliłem.
<laughs> Tutaj jest walka taka delikatna, ale miła. O to. Tanas, musisz mu coś zrobić. Musisz go przehamować, tego ziomeczka.
Nie ma szans.
No na razie to on nawet nie jest blisko niego, więc on się zaraz sam patrz,
Ten wyścig.
Nie, był przed chwilą przy Tanasie, ale Tanas teraz odjechał.
przyhamuje, poczekaj.
Ale teraz może popełnić gościu błąd.
A poszedł szeroko jak.
Ale ja też dość wolno poszedłem ten zakręt.
No poszedłeś wolno, bo ja cię nawet dogoniłem. Kurde, może na wprost on wyhamuje mocno, to jestem pewny.
Nie wiem, czy dogonię go. On jest szybszy. Ku chwale ojczyzny.
Nice. A, jeszcze mogą go dobić jakoś. Ważne, że przede mną wyjechałeś, więc luz.
Boże, jak daleko
To jest najlepsze.
Dobrze, dobrze. No sino, jak zamkniemy botów.
Równo. No teraz to zamknąć, ale zakręt.
O stary, dobrze jest resetowanie na tych normalnych wyścigach, bo już ludzie byśmy ogólnie już nie mogli tu pochyziować.
O panie.
Obstałem, że całkiem inaczej by ten wyścig wyglądał.
Nie, ale myślę, że właśnie taka wersja w stylu resetowania na wyścigach jest spoko, bo zawsze sobie możemy jakoś to pobawić się, a tak to jest, no może i prawdę mieliście, że taka nuda trochę jak do kościoła. Byśmy jechali wielka. W dobrym momencie. Ale tutaj prawie na dupce twojej cały czas.
Jedyneczka to musiała być rzucona, teraz już sobie fajnie odjechał. Dobra, spróbujmy chociaż wykręcić najlepsze okrążenie. Nie wiem, czy to jest możliwe, mając z tyłu kogoś, więc raczej chyba nie.
Ciężko, jesteśmy za blisko. Za blisko mnie jesteś, żebym ja coś mógł tutaj odwalić.
Boże, jak szeroko. Ale jak ładnie za to, ja pierdolę.
Źle tutaj dobrałem biegi.
Ja źle maskę dobrałem, bo mi się cały czas otwiera.
Hm. Jakie macie najlepsze?
pięćdziesiąt sześć.
Okrążenie? pięćdziesiąt pięć dziewięćset.
Ty masz pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć pewnie.
sześćdziesiąt pięć czterysta.
pięćdziesiąt pięć dziewięćset mam więc. A, ale odwaliłem.
No, ten jeden zakręt mi idealnie wychodzi, nie? To jest coś takiego.
Dawaj, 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 może teraz coś ugram. Choć tamto okrążenie zrypałem, ale możemy spróbować, bo ten zakręt mi poszedł za to pięknie. Teraz jeszcze ten zakręt.
Teraz odwaliłem manionkiem.
Ogień.
Dawaj, dobry zakręt, dobry zakręt to był, ludzie. To był dobry zakręt. Teraz jedziesz, jedziesz, Malina.
A już nie poprawia czas.
pięćdziesiąt jeden, dwa, trzy, pięćdziesiąt cztery i dziewięćset chyba. pięćdziesiąt...
osiemset czterdzieści cztery, no.
osiemset czterdzieści cztery i czy to mi da? Nie, Tanas, nie, Derek Basik jakiś ugrał, kurde no.
Nie, jakiś gościu, no.
Ten, co za nami teraz jechał. Czy przede mną?
Ale dobrze to pojechałem, dobrze pojechałem to ostatnie okrążenie, mówię, na tym się chciałem skupić, bo wiedziałem, że Tanasa raczej nie dojadę, więc chociaż fajnie, ale szkoda, że gościu tutaj, no ale jednak zobaczmy sobie, to jest, no niedużo. Myślałem, że to tym dwieście siedemdziesiątką bardziej ugra. Jest dobrze.
W porządku.
Jest fajny, śmieszny tor.
Mamu Jezu.
Chyba jechałem to już u siebie.
Właśnie tu będzie chyba więcej okrążeń trzeba, co?
Ale ja tu już jechałem u siebie, kurde, nie wiem, czy to chcę jeszcze raz.
To chyba... Aha, czy nie chcesz? Okej, dobra, to szukamy co innego.
Yy, ostatni odcinek mój lody. Lody, to jest spoko, to jest spoko, to jest fajny, to jest szybki.
To.
Rider R S.
Małym, to jest ten mały? Gdzie to jest? Jaka klasa ta nas?
A.
O, dobra.
Obok ten.
A ten, no spoko, spoko, spoko wygląda. Nie wiem, czy jeździliśmy.
P D... Raiden, Raiden, Raiden.
A, klasa A.
Pomiędzy Razorem a Step One'em.
Ta, Razora.
Poczekaj, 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 o Boże, ja nie mogę znaleźć.
Ja mam Raven i Razor.
Step one.
To co, to, co wcześniej, bo y, mówiliśmy o tym R S-ie.
Yy, Raiden R S, dobra, o to
Tak jest.
Y, okrążeń?
chodziło.
Cztery? Czy więcej?
Starczy chyba cztery, no.
Cztery starczą, bo tutaj są takie dość ciężkie bandy i boję się, że przy większej liczbie może być ciężko.
Dobra. Okej. To lecimy dur.
Dobra. Dobrze się zapamiętają malowania.
Dobra.
Aha, tu jest jeszcze odwrotne, serio?
Tak, tak, tak.
No to pozdro, to odwrotnego to nie mam pojęcia jak.
Boże, gościu, nie pchaj się.
Fajnie mi odepchać ogólnie.
Kurde, jakbym tym starym eskortem pojechał.
Ale ja pierdzielę, weź.
Ja mam bitkę z botami właśnie.
Wolałem chyba odpuścić, co nie, bo... Jaki fart! Ten, co, co odwala.
<laughs> O kur...
Ja no,
O kur... O fuck!
jak, jak dostać się na pierwsze miejsce?
Zgnietli mnie! Zgnietli mnie od lewej i prawej!
Jechać trochę z tyłu.
No, ale przy takiej akcji najlepsze zawsze jest to, nie?
Może co tu jest? Dobra, ujadę tędy. O kur... Nie był dobry pomysł chyba.
Chyba to był dobry pomysł. Dla nas, bo tu jest o wiele gorszy ten zakręt.
Tu jest masakra. Ale jestem znie... Nie byłem jeszcze dawno tak po pierwszym okrążeniu nigdy zniesiony.
A ile ci życie zabrało?
<laughs> czterdzieści.
O Jezus Maria, no mi też za dużo.
Chłop, jak to bokiem lata. Ja pierdzielę, to hamulec i łapie już od razu lecisz.
Coś, ale boku, boku to ty nie jechał.
Aha, obydwa boku nie masz. <laughs>
Widziałeś mnie?
Wolę to.
<laughs> Masakra, nie? O Boże, Tanas, co się wydarzyło?
Ja w koło wjechałem, a co?
Ja pierdolę.
Można by słyszałem uderzenie cementu.
Tak. No i nie mam całego przodu.
<laughs> O kurwa, przodem idealnie wjechałeś, czy co?
No.
Ua.
Biłem się od, od bandy i pojechałem przodu. Boże, kółko mi tak ósemkuje, że to jest hit.
Ja pier... A mnie wyciągło tam.
O Jezu. Ty, ja nie wiem, czy tam Tanas na wprost nie można wyskoczyć, no.
Na koniec. Wyskoczyć, no. Właśnie też tak myślę.
Ty, tam normalnie to pójdzie, to wtedy masz takie okrążenie, że ciul. E, trzeba to, trzeba to spróbować, fajnie.
A, i teraz mnie wyciągło.
Te zakręty S K ta jest zajebista, nie?
Ta, no.
Jak rozbujasz dobrze auto, to tak wchodzi, że szok.
Jak tam dobrze, no.
No, najbardziej zósemkowane.
Poprzednie okrążenie miałem.
No <laughs> na te koła jak masz zosemkowane, to tak idzie rozbujać auto, że szok.
Zaraz też tutaj zawalę w coś.
Spoko, wywaliłem trzy razy. No i chuj mnie obróciło. Ja!
A, to jest ciężkie. To jest bardzo wąskie.
I co teraz sprawdzasz?
Mogę, no. O kurwa. Nie można.
Dobra, ja chyba nie.
Chodź tutaj nie.
<laughs> Najlepsza reakcja.
Zachowałem to.
Się ktoś pytał, jakby się ktoś pytał, to chyba nie można.
Jest! Aha, nie zaliczyło! Ja dałem radę, Tanas. Nic nie rozwaliłem, ale nie zaliczyło.
Ale nie zaliczyło.
Ja tylko wbiłem
Ja!
Też tak właśnie czułem.
krawężnik.
Tak właśnie czułem, że można będzie przejechać, ale cię cofnie. A winbołe, a winbołe.
Kurde no. Szkoda. Szkoda, bo... Bo ładnie, wiecie, z tego zakrętu by tak moment wyszedł, że tam jest, no na pewno okrążenie najlepsze by było. Czekaj, to jest cztery na cztery, to już nic nie zrobię, dojechać na podium i będzie dobrze.
No to na pewno, no bo wiesz. No to tylko dojedziesz. Dojeżdżasz do mety.
O, już ciężko mi, bo tak, nie mam hamulcy.
Kurwa, nie zaliczyło. To mi się uda, ale jednak nie. Ciul.
Aj, kurna.
Po najlepszym okrążeniu. Ajajaj, po co tam się na tym skupiałem? Miał takie okrążenie, że ciul. czterdzieści pięć na mógł mieć, jakbym tam nie zrąbał.
A ja mam czterdzieści cztery.
Tu czterdzieści cztery mam. czterdzieści cztery sto chyba.
Miałem czterdzieści siedem chłopie, bo dwa razy wyrąbałem tam.
Wygrałeś, bo ja mam cztery cztery, no.
czterdzieści cztery sto coś, wygrałem. Wygrałem. Ostatnim okrążeniem ujechałem to. Ja mówię, ja się skupiam na tym, żeby jak nie idzie mi i nie wygram, to ostatnie okrążenie ugrywamy takie na najlepszym, więc to jest zarąbiste.
Ja też delikatnie to. Że najlepsze okrążenie, no.
To lubię. Yy, jeszcze liczę na jakieś dwie fajne traski i lecimy. Kamion był bardzo często chyba.
O Boże. To jest ten krótki kanion, jakbyś się pytał.
A może by... Ten, czekaj, ten krótki...
No ale dobra, mogę szukać, szukam dalej jeszcze, nie?
Weź spróbuj jeszcze jedną jakąś. Jak nie, no to wrócimy. Jeżeli ta następna będzie gorsza i częściej grana, to... To wrócimy. A, tu, no to ten gra i to już wolę tamten.
To teraz.
Ale nie, bo, no bo ja, wiesz, ja to tam...
No i do przodu jeszcze może.
Chyba że...
Ja to mogę ci przewijać kolejne. To akurat tutaj dość szybko, więc...
To może jeszcze, no bo te najczęściej graliśmy, to kurde, wolałbym chyba posprawdzać jeszcze coś, coś innego, nie?
Na pewno te multi to nie.
Bardziej, że mam naprawdę bardzo fajne.
Tutaj. To już rzadziej chyba robiliśmy, bo ja nie wiem, pamiętam.
To jest ten, dobra, to jest ten bekowy tor, co ty, Adaś, się tak rozwaliłeś. Co na wprost przy tym znaku.
Aha, dobra.
Dobra, możemy spróbować, ale tutaj bym dał coś dla beki albo małego, albo duże auto, żeby ich zgniatać. Może tym Wardi... Wardigerem spróbować? To jest klasa C, trochę przekichane.
Albo tym, albo tym troperem. My jeszcze tym troperem nie jeździliśmy.
Który to jest troper?
Chyba. Koło świni.
To jest... O Boże, świnia to tu gdzieś była, poczekaj. Świnia, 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 świnia. A, troper tutaj. No dobra, spróbujmy.
To jest takie inne. No.
Dawaj, spróbujmy.
Dobra. Ta nas zmieni na troperka.
Ja poszedł na takie rzeczy.
Cztery okrążenia, co nie?
Jop. Mogą być, bo tu są dość szybkie. No, cztery i wtedy jeszcze jeden zdążymy i gitara się ma.
Din, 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 din.
Sprawdzimy.
Aha, odwrotnie.
Tak.
Nie mam pytań. To szczerze nie mam pojęcia, jak tu coś...
O Boże, i serio? Na pierwszym zakręcie mnie wypchnęło od razu. No to to już...
Przepuść mnie.
To tu się rozwalają chłopaki, to nie?
Kubany.
Ale on jest jakiś dziwny. On jakby się o wszystko łapał i go obracało.
Eee.
Trzeba ich wywalić, żebyśmy oni nas... Bo jak nas wyprzedzą, to nam uciekną.
Nie, ale serio, jest bardzo, bardzo ciężko to ogarnąć.
O ja.
Dobra. Dzięki chłopaki.
Póki co opony właśnie, dobrze, że nas tak w miarę trzymają tutaj, to jest plus.
Czy ja wiem? Ja się ślizgam jak... Nie powiem co.
Dobra, to samo mam teraz. Nie miałem po prostu jeszcze tak prędkości w tamtych zakrętach, że żebym ślizgał tak bardzo.
Mam to samo.
Dobra, zobaczmy. Kurde, jadę, jadę teraz już po to najlepsze
O kurwa.
Ten jak się odwrócił.
okrążenie, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem co ludzie będzie później.
Boże, do lasu wjechałem.
Zajebiście ta nas odważnie pojechał.
Ale migam, co?
Zobaczymy, ile będziemy mieli. Proszę, żeby się tu nic nie odwaliło złego. Dobra, to już z tego okrążenia mi nic nie zabierze. trzydzieści... Ja pierdolę, trzydzieści siedem, sześćset. A już ten, no i dobrze, bo zaryzykowałem, chciałem...
trzydzieści siedem trzysta, więc.
O.
Ja zaryzykowałem, ale wylądowałem w bandzie, co nie?
O ja pier...
No właśnie, ja musiałem już zacząć hamować wcześniej, a ona bardzo późno tam łapie, już te setki uciekły.
Oha. No fajnie, że przestałeś migać, naprawdę. Cieszę się niezmiernie.
Przed tobą się pojawił.
Że przestajesz migać. Nie,
Tak, akurat jak w zakręt
Ua.
razem jechaliśmy.
wchodziłem, to mnie wypchnął.
Razem jechaliśmy i po prostu ta nas szybciej... O.
Oddaję ci, na razie. <laughs> Na razie to.
Elo. Ja cię chociaż nie wypchałem.
Mało brakowało.
Ja jestem silny pod tym względem, że kurde ten.
Ale poszedł tam.
Gorzej chyba poszedł bot. Boty same się deklasują na tej na tym torze.
Dobra. Patrzcie teraz to ludzie. Jak wypierdalamy czapę zaraz gdzieś.
O kur...
Nie, bo teraz to będzie ostatnie okrążenie, więc ja mogę na pełnej wpaść w ten.
Zajebiście zrobiłeś.
Na wprost, więc... Ej, ale jestem siny, że one nas nie minęły. Proszę cię, gościu, nie jedź teraz już. O, dobra, dzięki. Jedź! Ciągnij malina, firmowe paliwko.
Co tam z tyłu?
Zajebiście.
No, nie pomyślałbym w życiu, że troperem wygramy.
O kurwa.
Dobra, mam rekord, mam rekord! Jest na pewno, jest na pewno.
Szkoda.
trzydzieści sześć osiemset.
Ja zrąbałem.
Ale leci ta... Ej, patrz, minie cię ta nas! Zdążyłem... O!
Na trzydzieści siedem. Prosto w, w ten.
Jak ty tam jechałeś? Jak poszedł gość? No nie, jakiś gościu mnie minął,
Ale ta ostatnia.
Jak polec.
no ale jo, no porównajcie sobie klasa B do tej.
No ja, no to nie ma co porównywać, ale wiesz, to my bardziej z siebie porównujemy, co nie?
Shino!
Ale minimalnie mi zabrakło.
Si, si, Shino.
Gdybym nie wyleciał na tym jednym zakręcie, mógłbym mieć podobny czas jak ty, co nie?
Fajnie, fajnie, mistrz, mistrzu okrążeń.
Szkoda, szkoda.
Dobra, ostatnia mapencja i musimy lecieć mordeczki, jakaś krótka, musimy lecieć nagrywać dla was od zera, żeby jeszcze zdążyć. No i pięknie, no i pięknie.
No chciałeś krótko.
Czy to jest ta trudna?
Tylko że tutaj nie...
Weź tą trudną, czy nie? Z tymi hopkami w ogóle.
Yy... Czekaj, zobaczę, czy mogę coś...
Bo ona była chyba, że hopki można brać.
A to ta dzika trasa. Dobra, to jest ta dzika trasa.
Chy- chyba.
I osiem okrążeń na koniec.
Dobra, i jakieś fajne auto, szybkie, co będzie paliło kapora.
Dzika trasa to.
I będzie zarąbiście się jechało. Co myślicie? Bla, coś pod blady, tak jak nasze było.
Blade? A może Buleta?
Coś pod, podobne. A tym może Drygrasterem ostatnim.
Albo
A Hornet?
Ty. Dawajcie to ostatniego, tego Drygrastera.
Dragslayer?
Hornetem nie jechaliśmy.
Dragslayer?
Tego ostatniego, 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 no.
Czyli najlepszy z najlepszych prawicie, tak?
Jo, on będzie, on mi się wydaje, że te opony ma pod to właśnie zrobione, nie?
No to Dragslayer.
Dobra.
Ty.
Gotowe.
Jadymy.
Lakiernia.
Zmieniasz coś?
Jazdunio.
Dobra, to też zmienię. Dobra, gitara gotowe. Dobra, już tam silniku nie dawaj.
Jaki kolor dobra. Nie daję silnik.
<laughs>
Silnik pewnie czterysta osiem teraz.
Silnik.
Pasa. No to się teraz zaczyna.
Tam samochód to elegancko.
Dobra, no i ogień.
Może się zebrał to. Ten już mnie atakuje.
Ale będą jaja.
Ale on jest nisko leci.
O, tu gdzie kosiarką wypadłem.
Ale ślicznie weszłem. O mój Jezu.
A to jest ta kosiarka, no tak, ja zapomniałem.
No dobra, teraz już wiem.
Ja myślałem, że to jest ta, ta jeszcze inna trasa.
To jest kosiarkowe. To jest trasa kosiarki.
Tak.
Dobra, przynajmniej będziemy mieli do samego końca.
Nie, co ty, przepraszam.
Zobaczymy, ludziska, czy się uda.
No tutaj każdy błąd i
Tu decyzja, tu decyzja.
tutaj jeden maleje i błąd.
O, gościu mnie dogonił na zakręcie!
O, ale fart.
Dobra.
Ważne,
Dzięki, na razie.
Chciałem się tu złamać szybciej w zakręt.
ważne, żeby się dobrze złamać.
Ale ważne, że się nie uszkodziłem, ważne, że ci nic nie zrobiłem złego.
O kurwa.
Boże, tam już zaraz
Gonimy.
Podniosłem.
dublowanko będzie.
Gonimy, gonimy. Nie wiem, czy jest lepsze polecieć na pełnym biegu dalej, tak jak Adaś. Jakie masz?
dwadzieścia trzy coś.
dwadzieścia trzy osiemset mam.
dwadzieścia trzy dziewięćset. O Boże, co tu się wydarzyło? No to po mnie. A jednak nie. Fart.
O kurwa.
Tak wyhamowałem, że
Fajnie, gościu, naprawdę.
No tu zrypałem już, bo też się bałem, nie wiedziałem, co się wydarzy.
O dobra. Na razie. Na pewno nie będę miał na okrążenia. Masakra.
za bardzo zahamowałem.
Kurde, Adaś tak już przy tych pierwszych, jak gdzieś z Tanasem się spierałem, żeby to ugrać.
Ale nie poprawiłem się, więc.
Boże.
No to dopóki nie popełnię błędu, to nie ma opcji, co nie?
Bota tu kurwa.
Muszę popełnić błąd. A jak na razie tfu, tfu, tfu. Bez żadnych problemów.
Wydaje mi się, że teraz się lekko zbliżyłem, ale to są milimetry, ciężko będzie.
O ja nie wierzę w botów, nie? Oż ja pier...
Aj, tu błąd.
No ty masz tam ciekawie chyba Tanas z tyłu, bo widzę, że daleko zostałeś.
Bo... Bot utknął.
Jest najlepsze okrążenie. Najlepsze.
Wydupcyłem ten murek, co rozwalili.
dwadzieścia trzy sześćset.
Przez to, że tam bot wleciał.
No to ty pokonałeś mnie teraz.
To co?
Weźcie. O nie, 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 Adaś. No i dobra, to już nie będzie najszybsze okrążenie. Oj, mnie zarzuciło dużo.
Oj, murek! Ajajaj, chciałem, wiesz, bo ty powiedziałeś, że już ten, to...
Uważaj, bo tu wyjedzie z prawej.
Nie, nie wyjechał, całe szczęście. Kurwa, dwa okrążenia, mam cię, mam cię o trzy długości samochodu.
O, ale dużo straciłem teraz na tym. O Boże, co tu się dzieje po lewo, zobacz.
Widzę, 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 mordo.
A, aha, serio?
O, jebany się zrespił, kurde!
Serio? Mi też.
Frajerze późmie! No nie, jeszcze pod...
Odbiłem się totalnie.
Dobra, co, co, co tam się wydarzyło?
Ja nie przyjadę za niego.
Ja pierdzielę, miałbym taką końcówkę piękną z tobą. Aj!
A, bo ja, ja tam się odbiłem od niego. O, ale straciłem dużo, bardzo dużo straciłem teraz.
Dwie sekundy prawie.
No, ale jeszcze coś przed nami. Aj, na razie chyba to było. To była kwintesencja tego.
Ja, ja ryzykowałem już tu.
Masakra, co oni tutaj rozwalają. Nie pytajcie nawet, nie?
Czyżby będzie jeszcze coś nowego? Chyba rekord mamy na zakończenie. Okrążenie.
Ja pier...
Boże, Adaś, co tu wywinął?
Tak. No nie wiem, czy jest najlepsze okrążenie, ale nie pokonałem cię.
Nie!
Nie pokonałem cię.
Uff!
Ale zrobiłem dwadzieścia trzy siedemset.
Rekordzista okrążeń, tak nazywa się ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że nie będziecie źli. Będziemy się starali już od środy tak w miarę gdzieś tam od wtorku wracać, żeby te odcinki jakoś tak układać, żeby to się wszystko ułożyło. Tak na pewno będzie przerwa w od zera, z od zera serią, także musicie wybaczyć. Dziękuję wam za uwagę, do kolejnego i na razie strzała. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.